Historia lubi się powtarzać. Znowu oglądacie materiał na temat filmu Dzień, w którym znalazłem w śmieciach dziewczynę, ale to nie jest ten sam materiał. Drugi raz udało mi się porozmawiać z twórcami filmu Dzień, w którym znalazłem w śmieciach dziewczynę. Być może dlatego, że to świetni ludzie. Być może to dlatego, że to świetny film. Być może obie odpowiedzi są poprawne. Przekonajcie się. Zapraszam Was na wysłuchanie tej rozmowy, a następnie zapraszam Was do kin. Czy to jest stres doczekać się premiery swojego filmu?
To jest stres. W sensie to jest oczywiście spełnione marzenie, ale właśnie w związku z tym myślę, że to jest taki zawsze może ekscytacja trochę z taką nutką, no żeby wszystko dobrze wyszło, żeby każdy miał gdzie usiąść, żeby wino smakowało i żeby film się podobał ekipie, która jeszcze nie widziała, nad tym pracowała.
A, jeszcze ktoś nie widział z ekipy.
Tak, jeszcze mamy właśnie tak premierę też dla wielu członków ekipy, no więc to jest też dla nas ważne, żeby spodobał im się efekt.
Tak.
No i jest to taki, ale taki fajny rodzaj stresu, o ile się nie kłócimy.
Na szczęście zdarza się to bardzo rzadko.
Skoro część ekipy będzie to widzieć pierwszy raz, to na pewno nie obędzie się bez zaskoczeń, bo na przykład coś w montażu wyleciało. Ja poniekąd już o to was zapytałem w środę, pod kątem tego, czego nie udało wam się zrealizować ze względu na budżet. No to teraz pytanie, co zostało zrealizowane, ale musiało wylecieć? Czy coś takiego w ogóle było?
Z autobusu, nie?
Autobus, kawałek autobusu.
No myślę, że to nic takiego bardzo znaczącego dla jakby całości filmu, czy jakaś wielka scena, bo raczej przez to, że właśnie mieliśmy <laughs> ograniczony budżet, to już na etapie realizacji wiedzieliśmy, że możemy zrealizować tylko to, co jest bardzo potrzebne.
Tak. Nie. Tak, to najważniejsze dla plotu rzeczy, no.
Tak, więc to bardziej powypadały jakieś drobne, drobne wprowadzenia albo rzeczy do scen niż same wielkie sceny, które jakby będą zaskoczeniem dla
Mhm, dokładnie.
Czy historia nie została dopowiedziana jakoś w montażu?
kogoś. Myślę, że nie, myślę, że nie.
Nie, nie, nie. Były rzeczy, nad którymi pracowaliśmy tak, żeby troszeczkę je pozmieniać względem pierwszego pomysłu, ale to było mało rzeczy, bardzo.
Mhm.
O, wiem, co może zainteresować. Pierwszą scenę kręciliśmy jako ostatnią, dlatego ją przepisaliśmy praktycznie całkowicie, bo kręciliśmy ją też miesiąc po pierwszych zdjęciach, po pierwszej jakby serii zdjęć, więc już mając w głowie cały film mogliśmy zrozumieć, okej, dobra, no to może można ją jakoś inaczej trochę nakręcić. I ona została przepisana, tak, w 70%.
Okej. Gdzieś w internecie przeczytałem z tych opinii, które już miały okazję się pojawić, że no ten film w pełnym metrażu taki może niekoniecznie lepsza by była z tego krótkometrażówka. Czy macie takie poczucie, czy w ogóle może inaczej, czy był taki koncept z samego początku, żeby robić krótki metraż z tej historii, czy od razu wychodziliście z pomysłu, że jest to pełen metraż?
Był, ale był krótko, bo za gęste to było. Opinie są różne, jakby można rozmawiać o wszystkich, tylko po co?
No nie, w sensie, wiesz, no każdy ma swój gust, swoją wrażliwość, swoje jakieś kryteria gęstości, jak według niego powinno być gęsto. No i wiesz, no i po prostu to jest, myślę, to nie jest czarno-białe. Każdy ma prawo do swojego, wiesz, odczucia i do swojego zdania, jak to powinno było być i tak dalej, ale każdy też może zrobić swój film, nie?
To prawda.
Tak.
Science fiction. Nie zapytam może was, dlaczego po prostu science fiction, bo to pytanie na spotkaniach padało i będzie padać wielokrotnie, ale poniekąd zapytam w sumie o to, jako że ta historia, którą opowiadacie, ten temat nie musi być opowiedziany poprzez science fiction.
Mhm. Nie.
To czy biorąc pod uwagę, że ten budżet był ograniczony, że jesteście gdzieś tam, no mimo, że to już drugi film pełnometrażowy, nadal gdzieś na początku tej drogi twórczej, to czy nie czuliście, że to jest zbyt szalone, żeby się porywać na coś takiego?
Ja myślę, że bardzo dużo osób przykłada jakąś wielką wagę do słowa science fiction, bo gdyby nigdy tego filmu nie reklamować jako science fiction, gdyby na początku nie dawać plansz, że to jest taki rok, a taki rok, to ja myślę, że nikt nawet by się nie zorientował, że to jest science fiction. Albo to science fiction stałoby się jakimś tylko malutkim elementem reszty. Więc myślę, że po prostu to wiąże się z pewnymi oczekiwaniami związanymi z tym, jaką wagę nadaje się często słowu science fiction po prostu. Bo my nie czujemy, jakbyśmy się rzucili nie wiadomo na co, no bo od początku nie planowaliśmy tam budowy jakiegoś wielkiego, rozdmuchanego świata. Planowaliśmy więcej scen, które miały więcej kosztować, ale takie sceny też mogły być w normalnym filmie fabularnym, mogłyby więcej kosztować, bo zawsze tłum kosztuje na przykład. Więc dlaczego my koniec końców nazwaliśmy to science fiction? Bo technicznie to jest science fiction, bo pojawia tam się pomysł wakcyny.
Ale tu nawet nie chodzi mi już o samo określenie gatunkowe, tylko o to, że Postawiliście na to, żeby zbudować jakiś świat, który no nie jest naszą rzeczywistością.
Mhm, tak.
Mhm.
Ten film, głównie dzięki zdjęciom, wygląda tak kosmicznie inaczej niż rzeczywistość, którą widzimy na co dzień, że właśnie o to pytam tak naprawdę.
Okej, dobrze.
Aha.
Czy nie myśleliście, żeby sobie odpuścić całą tę otoczkę, żeby jednak pójść po troszkę łatwiejszą drogą, a żeby i tak opowiedzieć tę samą historię, no bo przecież w naszej rzeczywistości ta historia na podobnych zasadach też mogłaby się wydarzyć.
Mi się wydaje, że właśnie my sami lubimy kino, właśnie science fiction, w którym elementem science fiction jest to, co się dzieje w głowach ludzi, a nie to, co się dzieje w świecie. A druga rzecz jest taka, że my uwielbiamy tutaj we trójkę już od lat bawić się gatunkiem, dlatego że ten gatunek daje takie, mam wrażenie, większe pole do popisu. Ten nawias daje ogromne pole do metafory i do powiedzenia wielu rzeczy, których być może nie wiedzielibyśmy, jak ująć w takim prawdziwym świecie. Dlatego, że zawsze my też po prostu lubimy takie filmy, które się dzieją w różnych innych światach.
Czyli tak naprawdę de facto filmy, które kreują rzeczywistość, no bo na przykład, nie wiem, to nie jest science fiction, ale filmy Tarantina kreują jakąś rzeczywistość, która nie istnieje.
Tak. Jakąś estetykę inną.
Ludzie niby tak rozmawiają, ale tak naprawdę tak nie rozmawiają. Jakby, ja myślę, że o to chodzi w filmach, żeby gdzieś pewne rzeczy wybić na wierzch bardziej niż resztę i można użyć do tego różnych środków i różnych gatunków. I myślę, że o to chodzi. I jeżeli chodzi o zdjęcia, to ciężko byłoby zrezygnować z ładnych zdjęć, bo nie wiem, trochę nie wyobrażam sobie, co to znaczy opowiedzieć tą historię prościej. Że jakby nie świecić w ogóle, albo nie używać ładnych, jakby mniej planować kadry, więcej przypadkowości.
Właśnie jakby to było.
Bo ja czuję, że nawet gdybyśmy chcieli odpowiedzieć tą historię w bardziej przyziemnym charakterze, to zdjęcia byłyby równie piękne i mimo wszystko wystylizowane i kadry też byłyby przemyślane, mam taką nadzieję.
No. Suchy chyba nie umie inaczej.
Więc
No a co ty myślisz, Suchy, o tym? Czy wolałbyś to opowiedzieć?
Wiesz co, nie wiem też, czy chodzi o to same zdjęcia i jakby o wizualną ci stronę, czy mówisz między innymi.
No między innymi. Oczywiście chodzi tu też o te szczegóły, które między innymi się pojawiają w planszy tytułowej i tak dalej, i tak dalej, ale tak, między innymi też zdjęcia.
Okej. Mhm. Czyli, znaczy,
O to grę barwami przede wszystkim, no bo to jest chyba tak najbardziej charakterystyczne w tych zdjęciach.
no to wydaje mi się, że to jakby to nie było trudne, jakby to nie jest to, że mogliśmy to uprościć. Bo jakby stworzenie zdjęć już do stworzonego świata, który został stworzony i świata przyszłości, który nie różni się od naszego świata, ale wybranie jakby lokacji istniejących, które jednak powodują, że coś jest nie tak z tym światem, który wykreowaliśmy, no to jakby zrealizowanie w nim zdjęć już nie było takim wyzwaniem jak zaplanowanie tego. I wydaje mi się, że właśnie jakby wykorzystaliśmy ten potencjał żeby to zbudować dobrze, przez to, że nie mieliśmy wystarczających środków, które pewnie rozdmuchalibyśmy w inne strony, tak? Może byśmy zrobili jakieś wielkie wieżowce, może byłoby jak w, nie wiem, latające samochody, nie wiem, może byśmy poszli gdzieś dalej, a mówię, no poszliśmy właśnie w moim zdaniem dużą prostotę i ten świat.
Tak, tak. Tak, no bo nawet jeżeli uznać by na przykład neony za coś science fiction, to przecież jest mnóstwo historii teraz opowiadanych, które są totalnie życiowe, które dzieją się w jakichś klubach i właśnie są bardzo neonowe. Więc jakby <clears throat> to nie one tworzą science fiction, neony. Jakby de facto wszystkie te elementy, które pojawiły się u nas, które gdzieś tam tworzą ten świat i tworzą tą jakby rzeczywistość, to one też tam się pojawiają, tylko to jest trochę jak z aktorstwem, mówi się, że żeby dobrze zagrać, to nie chodzi o to, żeby wymyślić nową postać, tylko znaleźć w sobie elementy postaci, a resztę wyciąć. I to samo jakby myślę, że robi się z filmem, że bierzesz elementy rzeczywistości, które są piękne, idziesz na lokację i wybierasz tylko takie lokacje, które pasują i jak je składasz do kupy, to nagle jest inny świat. Nagle ktoś nie wierzy, że Warszawa może tak wyglądać, bo ktoś po prostu zebrał takie kąty widzenia na Warszawę, które istnieją.
No, dobrze powiedziałeś, Miki, to jest fajne porównanie.
Nikt tam nic nie zrobił. My nie zmienialiśmy nic można teraz pojechać tam i zobaczyć dokładnie to samo, ale to są po prostu zebrane do kupy rzeczy.
I one tak samo wyglądają, bo nie mieliśmy nawet za bardzo środków, żeby jakoś to zmieniać wielce, nie?
A czy Novotel, który się pojawia w tle w jednym ujęciu, to jest placement, czy po prostu nie wyczyściliście tego napisu?
On jest w nieostrości.
My wybłagaliśmy w Novotel.
Tak, ale to po pierwsze on jest w nieostrości, dlatego nie musieliśmy.
A to tak działa?
Tak, tak.
Tak, tak, tak.
Po drugie, no tak, my chcieliśmy, żeby on świecił właśnie ze względu na warstwę wizualną, bo zależało nam na tym niebieskim świetle, neonie, który jest jakby kontynuacją w filmie. Więc tak, no my walczyliśmy o to, żeby on świecił, bo też
Bo była pandemia i oni go wyłączali.
tak, więc
Ze względu na pandemię wyłącza się
Tak,
No bo nie
neony?
no bo nie
hotel nie istniał.
działał, nie?
działały wtedy hotele.
Nie działały hotele.
Więc oni po prostu, te hotele wszystkie były pogaszone, więc my sami poszliśmy z Łukaszem zapytać panią menadżer, czy na 2 godziny może je włączyć.
Do recepcji.
Tak, tak. Tak, bo to też jakby kontynuacja tego neonu była u Michała, czyli u Szymona w mieszkaniu, niebieskie światło wpadające do mieszkania, więc jakby to wszystko nam się łączyło.
Mhm. A już tak typowo do ciebie, Łukasz, pytanie. Bo nawet jak się kręci coś, co dla widza potem jest prosto nakręconym obrazkiem, to często pod kątem operatorskim jednak jest to bardzo skomplikowane, czy reżyserskim. Czy są takie rzeczy w tym filmie, które były dla ciebie wyzwaniem, które mogło cię przerosnąć, ale jakimś cudem się to udało?
Znaczy myślę, że największym wyzwaniem były zdjęcia nad morzem, kręcenie w Bałtyku i jakby na szczęście, no może to nie były wyzwanie operatorskie, a jakby te też techniczne, to, że zrobiliśmy próbę, to, że okazało się, że was wyciągała woda na wierzch i wyglądało to źle.
Tak.
No.
Więc myślę, że to, a czy tak poza tym były jakieś takie typowo operatorskie wyzwania, które myślałem, że mogą mnie przerosnąć? Chyba nie.
Bardziej chyba czasami ból tego, że czasami chciałeś coś większego, świetlnego.
Więcej światła, sprzętu czy coś.
Tak, ale nie, wydaje mi się, że na to, jak to było zaplanowane, tak zostało zrealizowane, jak miało być i tak.
No.
Okej, a to podrążę troszkę ten temat.
Mhm.
Dla was jako aktorów w tym filmie. No w sumie to dla Dagmary zgolenie głowy to będzie odpowiedzią, ale co było właśnie największymi wyzwaniami przy tym projekcie?
Dla mnie największym wyzwaniem było zbudować taką rolę, która nie przeszkadzałaby w robieniu innych rzeczy na planie. I pamiętam właśnie, że to jak rozmawialiśmy z Dybą, bo ona chciała przytargać mnie po aktorsku w taki, czyli jakby coacherka, która chciała mnie przetargać tak po aktorsku, jak się zwykle robi, czyli aktor przestaje pamiętać, co jest w ogóle obok i gdzieś tam jest w takiej swojej bańce.
Coacherka moja aktorska.
No ja nie mogłem sobie, ja wiedziałem, że to nie jest coś, do czego mogę dążyć, no bo bym musiał po każdym dublu wychodzić pół godziny <laughs> z postaci, więc to było takie, jeżeli chodzi o mnie.
A o mnie oprócz zgolenia głowy to chyba nagość, sceny nagości już ze zgoloną głową, bo jakby tak jak może i bym nie miała takiego problemu z nagością przed kamerą, bo już miałam doświadczenie w tym, że tak powiem, w jakichś innych filmach. Nie miałam nigdy takiego wysokiego progu wstydu, ale wtedy wyglądałam tak normalnie, że tak powiem, a przy tej zgolonej głowie sceny związane z nagością właśnie, no, wprawiały mnie w takie, szczególnie kiedy kątem oka nagle zobaczyłam gdzieś siebie w tych monitorach nago, w tej łysej głowie, to nagle mnie, tak pamiętam, dotknęło, że jak ja wyglądam i to mnie tak wstrząsnęło, że gdyby nie to, że miałam tą Dybę właśnie ze sobą na planie, która jakoś tak mnie coachowała, mnie tak trzymała w ryzach, to ja bym, nie wiem, czy bym po przerwie wyszła z powrotem przed kamerę dalej grać tą scenę, bo tak mi się sobie nie podobałam i naprawdę okropnie się czułam, nie? I to było na przykład takie niespodziewane, bo jakby samo zgolenie to jasne, ale jakby też w kontekście całego ciała, wyglądu całego ciała, nie? I to jak ja czułam swoje ciało, nie?
Mhm.
Ale chyba teraz już z perspektywy czasu film jest gotowy i tak dalej, udało ci się to w pełni zaakceptować, nie? Że...
Tak, oczywiście już nawet po tym dniu to był taki po prostu strzał, bo nie powinnam była w ogóle spoglądać w te monitory wtedy, a tak kątem oka sobie zobaczyłam bez sensu w ogóle, bo no, także to było, pamiętam, taki bardzo dla mnie kryzysowy moment.
Mhm. Myślę, że ten film jest bardzo poruszający. Tak jak wam też już mówiłem na wcześniejszym spotkaniu, no ja jestem całkowicie urzeczony tym, jak ta historia została opowiedziana. Czuję, że jest mocno o mnie i pewnie wiele osób też się w niej odnajdzie. Ale pytanie, czy wy ten film robiliście bardziej z myślą o tym, że chcecie stworzyć jakąś swoją historię, czy może macie jakieś takie poczucie misyjności, troszkę jak główny bohater, żeby trafić do kogoś i coś zmienić w ludziach?
Ja mam. Może nie tak. Ja właśnie twierdzę, że moją misją w tym filmie było to, żeby przypomnieć widzom o tym właśnie docenianiu małych chwil. Ja to mówiłam zawsze w kółko, nawet jak sobie robiliśmy taki pierwszy brainstorm, co byśmy chcieli wnieść. Jeszcze zanim zaczęliśmy preprodukcję, to sobie zrobiliśmy we czwórkę jeszcze z naszą producentką, na czym nam najbardziej zależy. Ja powiedziałam, że mi by najbardziej zależało na tym, żeby jak widz wyjdzie z kina, to będzie jechał tymi ruchomymi schodami w Arkadii czy gdzieś jeszcze z resztką popcornu i weźmie tak sobie ten popcorn, tak sobie go schrupie i tak doceni jego smak i popije zimną kolą i po prostu to będzie dla niego wow, świeci słońce, jest pięknie, może być pięknie, tu i teraz. Więc dla mnie to było coś. Może to nie jest wielkie zmienienie świata czy coś, ale dla mnie, jeżeli to była taka misja tego.
Tak. Znaczy ja bym to nazwał taką uniwersalną misyjnością, bo jakby jak się coś próbuje tworzyć, to chyba takim najbardziej pierwotnym odruchem, przez który się tworzy, to jest dlatego, że nie wie się, jak coś powiedzieć. Dlatego trzeba to narysować, dlatego trzeba to zaśpiewać, dlatego trzeba coś... Jakby to jest coś niewypowiedzialnego i jakby w takim sensie, w którym często robi się filmy, czyli o, najpierw mam misję, potem robię film, to dla mnie jest taka kalkulacja, która w tą stronę działa trochę źle, bo często dopiero, nie wiem, mi się wydaje, że ktoś jak coś namaluje, to dopiero zaczyna rozumieć po czasie, co go do tego tchnęło, bo to po prostu siedzi w kimś. Ja myślę, że to z tym akurat filmem było bardziej tak, że cokolwiek tam wyszło, co można uznać za misyjne, to było coś, co się działo i potem okazało się, że siedzi to też w jakiejś ilości osób na zewnątrz w społeczeństwie, no bo żyjemy w tym samym świecie, więc musi siedzieć to samo tak naprawdę w ludziach. Tylko i to jest jakiś taki na innym poziomie powiedzenie sobie, kurczę, rozumiem cię, stary. Wiesz, o co chodzi, jak się idzie i się wymienia tymi swoimi dziełami, więc niektórych bolą inne rzeczy i oni mogą jakby zupełnie inne rzeczy widzieć w filmie i tak dalej.
Nie wiem, czy to jasne.
Myślę, że tak.
Okej.
Ten film jest dosyć mocno o samotności, jakimś takim niedograniu ludzi. I zastanawiam się, czy to jest problem tych czasów, czy tego miejsca, w sensie Polski. Czy macie jakieś przemyślenia w tym temacie?
Myślę, że czasów, bo na przykład my bardzo się inspirowaliśmy tym, co się na przykład dzieje w Japonii. W Japonii przecież jest takie coś jak girlfriend experience, czyli po prostu już do tego stopnia ludzie są tam samotni w tych wielkich metropoliach, tacy zabiegani za tym pieniądzem, za tą robotą i w tak przeludnionych miejscach, gdzie jest tylu ludzi, to wprost proporcjonalnie mam wrażenie do tej ilości tych ludzi zwiększa się między nimi dystans, nie wiadomo dlaczego. I na przykład, no tak jak mówię, jest tam wiele takich miejsc, gdzie zamiast usług prostytutki takich seksualnych ludzie płacą grube pieniądze za to, żeby ktoś ich przytulił i przez godzinę na przykład oglądał z nim serial na Netflixie.
Albo obciął paznokcie komuś, jakby takie bardzo intymne, ale nie w ten sposób chcę.
Albo obciął paznokcie, albo drapał za uszkiem przez godzinę. I za to płacą grube pieniądze i więc widocznie jest na to popyt, bo tego brakuje.
Tego brakuje.
Więc ja myślę, że to jest ogólnie, że to nie chodzi o Polskę, czy Japonię, czy ten.
Tak, bo właśnie te usługi też są w Polsce.
A, to nie.
Są już?
Okej.
Tak, są.
Tak? O, to nawet nie wiedziałam, że już to do nas. No ale widzisz, że to jest jakby mi się wydaje taki dość uniwersalny problem. I tak samo jak pokazywaliśmy ten film tam w paru krajach już poza Polską, to publiczność też bardzo czytała ten problem samotności, który płynie z ekranu i gdzieś tam mieliśmy dużo właśnie takich dyskusji o tym, że to niestety w tą stronę zmierza, że coraz bardziej się oddalamy, coraz mniej potrafimy utrzymać jakieś wartościowe związki i odnaleźć się w nich.
Ciężko znaleźć kogoś do związku.
I w ogóle, no dokładnie, więc dlatego tak, myślę, że to jest taki uniwersalny problem.
Bardzo często na Tinderze właśnie coś takiego można znaleźć, o czym ty mówiłaś, stąd właśnie wiem, no bo korzystam z tej apki.
Okej.
I to jest absolutnie fascynujące, że wśród ofert na zasadzie, no chodźmy gdzieś na kolację, są oferty na zasadzie kliknij tutaj, to jest mój cennik i proszę bardzo, pełen pakiet usług. Tak, autentycznie to się dzieje.
Wow.
Okej.
O, czyli to po prostu już doszło do nas, do Europy.
Tak. Ale no jednocześnie oczywiście na Tinderze jest mnóstwo osób, które po prostu są zainteresowane relacjami.
Tak.
Różnymi, ale relacjami.
Tak.
Jasne.
I no, nie mam pojęcia, czy wy korzystaliście. Wy jesteście w związku, prawda?
Ale korzystaliśmy, czasami korzystamy.
Okej. Aż kusi mnie, żeby dopytać.
Nie, to już jest poza filmem.
<laughs>
No dobrze, to bardzo ogólnikowe pytanie. Czy na Tinderze można znaleźć miłość?
A ja znam nawet związek, słuchajcie, który się narodził właśnie, może nie z Tindera, tylko z takiego coś, Bumble,
Badoo.
Badoo.
jest taki inny, no to nasza koleżanka poznała tam chłopaka, no i dzisiaj są już chyba czwarty rok razem, od roku są rodzicami i są mega szczęśliwi.
Bumble bumble. Nie, mnóstwo jest takich praw.
I na przykład to tak z pierwszej ręki od razu, więc myślę, że tak.
Myślę, że można, tylko nie, jakby to jest, jakby ja nie, no my się nie poznaliśmy na Tinderze i jakby my mamy jakby bardzo bliską relację, która też jakby jest w czasie i też zaczęliśmy być razem wtedy, kiedy jeszcze Tindera nie było.
No nie. A no.
I ja bardzo się zastanawiam, jak to musi być. Jeszcze w takim kraju jak nasz to jest jeszcze okej, ale ja pamiętam, że kiedyś jak dowiedziałem się o istnieniu Tindera, to mieszkaliśmy w Londynie i w ogóle tam pracowaliśmy w takich różnych robotach, jak roznosiliśmy ulotki tam z jakimś Włochem i on: oh man, you know this app, man? I on tam pokazywał, jakby jak tylko ona się pojawiła, no to kobiety od razu do czego innego zaczęły używać tych apek i mężczyźni do czego innego. <laughs>
Ale nie wiem, jak jest teraz w sumie.
No myślę, że wciąż, ale gdzieś tam jakiś znalazł się balans jeszcze na pewnych poziomach.
No.
Więc jakby ja... To jest ciężkie, to jest ciężkie. Na szczęście nas to nie dotyczy, ale to jest ciężkie.
A czy jesteście szczęśliwi?
Czy jesteśmy szczęśliwi? Ja jestem szczęśliwa, no. Ja jestem szczęśliwa, tak.
Słuchaj, jesteś szczęśliwy.
Ja jestem najszczęśliwszy od wielu lat, mogę powiedzieć, w sumie chyba przez ostatni czas. No.
Że teraz, że masz najszczęśliwszy czas od lat.
To najszczęśliwszy okres, tak, w moim życiu jest, no.
No.
Czy ten film ma jakoś związek z tym?
Myślę, nie wiem, że to jest składowa wielu czynników, ale myślę, że on był też początkiem jakby tej drogi, do której teraz doszedłem i to sprawiło, że jestem szczęśliwy.
Wiele rzeczy. Ja też jestem szczęśliwa, no. Trzeba to przyznać szczerze. Jestem. A ty, Miki?
Ja też chyba. Po prostu jestem teraz poddenerwowany i ciężko mi myśleć o szczęściu.
Ale właśnie to jest piękne pytanie, bo właśnie pomyślmy o szczęściu i właśnie pomyślmy, jaki to jest piękny dzień dzisiaj dla nas.
W którym znalazłem w śmieciach dziewczynę.
O, właśnie, to jest absolutnie głupie pytanie, ale też bardzo chciałem je zadać. Czy znaleźliście w śmieciach kiedyś coś ciekawego?
Tak!
Stół.
Stół! Bo my teraz mieszkaliśmy ostatnie pół roku w Rzymie i akurat ostatni tydzień przed przyjazdem do Polski tutaj w związku z filmem, tak poszliśmy sobie biegać do parku i nagle patrzymy, antyczny, piękny stół rzeźbiony, wielki, ciężki, taki dębowy.
W Rzymie. Ale wielki. Ciężki.
Ja mówię, Miki, to Musimy go wziąć, tak 2 godziny staliśmy, zastanawiając się, jak go w ogóle...
Kalkulując, ile on może kosztować.
No, jak go w ogóle przetoczyć, nie wiem, zabrać do naszego tam mieszkania, gdzie mieszkaliśmy. Szczególnie, że za 3 dni mieliśmy już wracać do Polski, więc tak się żałowaliśmy, że w sumie pół roku temu go nie znaleźliśmy. No ale koniec końców nasi znajomi przyjechali, jedyni nasi znajomi, którzy tam mieli samochód, przyjechali, pomogli nam i wzięliśmy tylko nogę, bo ta noga od stołu była taka najpiękniej rzeźbiona, a blat zostawiliśmy, bo już się nie zmieścił do samochodu, więc i czeka tam w tym naszym mieszkaniu na dalsze swoje losy i musimy czy wysłać to do Polski, czy my tam przyjedziemy, no nie wiadomo, bo jeszcze nie wiemy, gdzie będziemy rezydować, nie?
Tak, byłoby fajnie. Więc to znaleźliśmy.
Więc na razie tam jest.
Okej, no to wasza dwójka. Rozumiem, że skupiacie się na tym jednym znalezisku, nic innego nie podrzucacie.
Tak.
Dobrze. Łukasz?
Ja niestety nie, nigdy nie zdarzyło mi się nic znaleźć. Może dlatego, że nie szukałem.
Nie szukałeś w śmieciach niczego?
Niestety nie.
Nie przechodziłeś obok śmietnika, nie zauważyłeś nic, nic wspaniałego? To może warto zacząć. Słuchaj, tam wiele rzeczy można znaleźć, na przykład dziewczynę.
Może.
Na przykład dziewczyny.
Na przykład dziewczynę.
<laughs>
Już mam, więc myślę, że też nie będę szukał.
No.
A nie, to wtedy, no nie no, nie warto zaglądać w takim razie.
To nie, że jeszcze można się skusić czymś, co będzie w śmietniku.
Okej,
Nie, to lepiej omijać.
to w ramach absolutnie niepotrzebnej ciekawostki powiem wam, że z rzeczy, które ja znalazłem w śmieciach, jak ja bym odpowiadał na to pytanie, to powiedziałbym, że przepis na zupę krem, bo akurat wyrzucałem papiery do kontenera z papierami.
Ale nie zupę krem.
Nie samą zupę krem, ale fascynujące było dla mnie to, że znalazłem cały plik papierów niepodartych, wśród nich wyniki badań czyjeś i tak dalej, a wśród nich przepis na zupę krem.
I przepis.
I dobra była ta zupa?
Nie zrobiłem jej, ale sfotografowałem sobie ten przepis, więc jeszcze wszystko przede mną.
To musisz zrobić. Może będzie to twoje specjalité de la maison nagle.
No to teraz jeszcze też w sumie można powiedzieć, że często znajduje się, ile gotuje się makaron w śmieciach.
Tak, to najczęściej. To ja myślę, że statystycznie każdy kiedyś znalazł, ile się gotuje makaron w śmietniku.
Tak. W momencie, kiedy go wstawił i musi sprawdzić.
No bo wyrzucasz opakowanie od razu, a potem... Ach.
A, na tej zasadzie, tak, Jezu, faktycznie.
Zawsze sprawdzasz po fakcie, ile się gotuje makaron, jak już jest w śmieciach.
No tak.
To prawda.
Tak.
No dobrze, to Łukasz, tobie życzę, żebyś może kiedyś znalazł coś ciekawego w śmieciach, wam, żeby z tą nogą od stołu coś się ciekawego jeszcze wydarzyło,
Dzięki.
Zadziało jeszcze, musimy się zastanowić.
żebyście nie porzucili tego wspaniałego znaleziska. No i co, żeby się wszystko z tym filmem dobrze potoczyło. Mam wrażenie, że potencjał jest gigantyczny, więc oby tłumnie ludzie uderzyli do kin. Niekoniecznie w Arkadii, wiesz, bo być może niekoniecznie zagrają w Arkadii.
Bardzo by się... Nie, no tam akurat nie grają, ale to była taka po prostu moja wizja, wiesz, na tych ruchomych schodach z tym popcornem.
Tylko studyjne.
I
Ale to ktoś może akurat z kina studyjnego pójść do Arkadii z popcornem.
na przykład, czy
Jest taka szansa.
Tak, tak.
coś tego, nie? Ale no. <laughs> Z elektronika jest blisko do Arkadii, to można pójść.
No, to może tak to wyglądać.
A w elektroniku grają.
Okej, to dziękuję wam bardzo i
<laughs> Dzięki.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
wszystkiego dobrego.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki wielkie.
Tak.